Laudetur Jezus Chrystus. Ten cytat, te słowa Pana Jezusa, które rozpoczęły ten film, nie jest wybrany przeze mnie. Jest to cytat, który wybrał na początek swojego przemówienia arcybiskup Carlo Maria Viganò. I do tego przemówienia właśnie dzisiaj chciałabym nawiązać. Myślę, że jest szczególnie interesujące w tym wymiarze, że każdemu z nas może pomóc pogłębić nasze rozumienie aktualnej sytuacji na świecie. Arcybiskup mówi tak. Tak jak istnieje konsekwencja w dobru, tak też istnieje konsekwencja w złu. Działania, które pozornie oceniamy jako niezbyt ważne, jeśli spojrzymy na nie w szerszym kontekście, okazują się być elementami mechanizmu, być może marginalnymi i małymi, ale takimi, które pozwalają mu działać i bez których coś by się zacięło. Od czasu transformacji ustrojowej w Polsce i wejścia do struktur europejskich możemy zauważyć, że jakbyśmy zamienili jeden ustrój na drugi. Czym się bowiem różniła nasza przynależność do RWPG i, prawda, bycie pod kierunkiem Związku Radzieckiego od tego, co mamy w Polsce teraz. Zobaczmy, ile jest takich różnych absurdalnych danin, regulacji i tym podobnych rzeczy związanych z działaniem struktur europejskich, które u nas są wdrażane. I jakby ile razy, no prawda, wzdychamy, znaczy wzruszamy ramionami, tak, czy wzdychamy, że po co to wszystko i jakby traktujemy to, czy możemy, tak, traktować to jako takie jakieś pojedyncze, absurdalne zdarzenia. Tylko po pierwsze one są permanentne, to warto z tego sobie zdawać sprawę, a po drugie może niekoniecznie jest tak, że one są ze sobą zupełnie niepowiązane. I o tym dalej nawiązując do księdza arcybiskupa. Piekielne plany globalistycznej elity, które, jak widzieliśmy, są z natury złe, są również spójne ze sobą, ponieważ porusza je nienawiść przeciwnika do Chrystusa. Projekt Billa Gatesa, by zasłonić słońce i zaszczepić światową populację. Plan Sorosa, by najechać kraje zachodnie hordami muzułmanów i podkopać naturalną rodzinę przez finansowanie ruchów woke i LGBT.
Plan Klausa Schwaba, by zmusić nas do jedzenia owadów lub ograniczenia się do 15-minutowych inteligentnych miast. Plan Harariego, by wymazać ideę transcendentnego Boga i skomponować politycznie poprawną Biblię. Plan głębokiego państwa, aby scentralizować kontrolę nad obywatelami za pomocą cyfrowego dowodu tożsamości, pieniądza elektronicznego i manipulacji głosowaniem. Plan Bergoglio, by przekształcić Kościół w agendę ONZ i Światowego Forum Ekonomicznego. Żaden z nich nie jest całkowicie odrębnym planem, realizowanym autonomicznie i bez żadnego powiązania między nimi. Wszystkim, co wydarzało się w ostatnich dziesięcioleciach w bardziej ukrytej formie, a ostatnio w jawny sposób, możemy dostrzec mens, umysł, inteligencję zdolną do zorganizowania się w sposób, który wydaje się zarówno niezawodny, jak i niepowstrzymany. Ponieważ musimy to przyznać, ktokolwiek zbudował tę piekielną maszynę, w której wszystkie koła zębate wydają się do siebie pasować, demonstruje wyższą, anielską i prawdziwie szatańską inteligencję. Zobaczmy, czy to nie jest tak, jak zapowiadała Matka Boża w Fatimie, że błędy Rosji rozpowszechnią się wszędzie? Zobaczmy, jak cały świat zamarł pod wpływem rozmaitych instrukcji wydawanych w czasie tej tak zwanej pseudopandemii. Zobaczmy, jak w ostatnich latach zmienia się, znowu myślę, że powinniśmy patrzeć przede wszystkim na nasz kraj, jak zmienia się struktura, jak wprowadza się imigrantów różnego rodzaju, tak? I tych z Ukrainy, i tych z Dalekiego Wschodu, zupełnie odrębnych nam kulturowo, muzułmanów, hinduistów. Wśród tych wymienionych przez arcybiskupa Viganò działań jest też właśnie ten pomysł Klausa Schwaba, żebyśmy jedli owady. No, powiedzmy sobie szczerze, że no rzeczywiście w rozmaitych krajach czasami ludzie jedzą owady, ale tak naprawdę większość z nich wcale nie jest przeznaczona do jedzenia. Niektórzy mogą jeszcze pamiętać z czasów komuny, że po wojnie, kiedy w Polsce brakowało mięsa, rzeczywiście władze bardzo namiętnie ludzi namawiały, żeby na przykład robić kotlety, nie wiem, z kaszy, ziemniaków, warzyw, takich rzeczy. Oczywiście sporo ludzi reagowało na to irytacją, bo to nie jest sposób odżywiania, który może się na dłuższą metę sprawdzić. Tymczasem chce się nas do tego przyzwyczaić. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale młodzi wyjeżdżający ze Światowych Dni Młodzieży z Lizbony mogli na oficjalnej stronie przeczytać, że ci, którzy przylecieli, no wiadomo, z różnych kontynentów samolotami, powinni przez rok powstrzymać się od jedzenia mięsa, żeby zredukować swój ślad węglowy.
To Kościół, znaczy zdajmy sobie sprawę z absurdalności sytuacji. Kościół do wiernych takie apele kieruje? Wśród tych nazwisk pojawia się też nazwisko izraelskiego historyka Harariego. No, ten pomysł, prawda, stworzenia takiej wygładzonej, poprawnej politycznie czy poprawnej religijnie Biblii. No, pan Harari jest człowiekiem, który żyje w zalegalizowanym związku homoseksualnym, więc naturalne, że sporo tekstów ze Starego Testamentu może być dla niego bardzo rażących. No, muszę przyznać, że trochę trudno mi sobie wyobrazić Księgę Rodzaju na przykład tak przerobioną, że nie będzie w niej opowieści o Sodomie i Gomorze. I tu taka ciekawostka. Z panem Hararim, który był uprzejmy zjawić się w Polsce w ubiegłym roku, spotkał się premier Mateusz Morawiecki. Co sprawia, że premierzy krajów, czy w ogóle ludzie reprezentujący najwyższe władze w państwach spotykają się z tym jednak stosunkowo młodym, czterdziestokilkuletnim człowiekiem. Czyżby reprezentował jakieś ważne struktury, o których nie wiemy? Wśród tych działających tam jest też wymieniony przez arcybiskupa Viganò Franciszek. No, ja przed chwilą opowiedziałam Państwu, tak, o tym zaleceniu po Światowych Dniach Młodzieży. Czy to jest jeszcze Kościół, czy rzeczywiście to już jest agenda ONZ? W podsumowaniu ksiądz arcybiskup mówi tak. Piekielne oszustwo globalizmu jest skazane na całkowitą klęskę. Co do tego nie może być najmniejszych wątpliwości. Wieża Babel nowego porządku zawali się pod ciężarem jego kłamstw, niewątpliwym znakiem dzieła diabła. Zadaniem, które na nas spada, jest głoszenie prawdy, przypominanie światu, że zbawienie pochodzi tylko od Chrystusa, Księcia Pokoju, którego panowanie nad narodami i nad Kościołem, zawłaszczonym przez zbuntowaną i skorumpowaną władzę, musi zostać przywrócone. Niech Najświętsza Maria Panna, Królowa Zwycięstw i pośredniczka wszystkich łask, przyspieszy koniec tego ucisku, aby wypełniły się jej słowa wypowiedziane w Fatimie w 1917 roku. W końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. Myślę, że te ostatnie słowa są najlepszym podsumowaniem do tego wykładu, do którego odnośnik umieszczam oczywiście Państwu w dokumentacji, w opisie filmu. Cytaty, które wykorzystałam, oczywiście też będą zawarte w pliku PDF. Do wypowiedzi księdza arcybiskupa Carlo Maria Viganò jeszcze wrócimy w najbliższych dniach. Tymczasem życzę błogosławionego, dobrego weekendu. Zachęcam do subskrypcji. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.